Cześć, siemano, z tej strony Wrzesina, a to już czwarty odcinek z The Huntera. Dzisiaj sobie popolujemy na jelenie szlachetne, a najbardziej interesują mnie byki, czyli samce. Do łań zobaczymy, chyba że będzie jakaś większa chmara, to sobie postrzelamy, jeszcze tutaj sobie ekwipunek wybierzemy. No jest wszystko, może jedno, nie, nie bierzemy jednolówki. Wszystko dobrze, może jeszcze wezmę jedną paczkę amunicji, może się przyda, nie wiem. Dobra, to ja idę. Dzika gdzieś tutaj blisko mamy. I jak dzik wyjdzie pod lufę, to dzika też sobie odpalimy, bo tam mamy kozę, a tam mamy dzika. Nawet dwie Oho, ho. Locha czy... Locha. A tamte? Dobra, położymy się. I zobaczymy, jak to będzie. Wyspotuj mnie. Nice, też locha. I gdzie była ta trzecia sztuka tutaj? Też locha, tak czuję. Jo. To walimy do tej, bo jest największa. Albo do tej, bo jest najbliżej. Tylko niech wystawił łeb na łeb, spróbuję ją odpalić. Ojej, oj. Stój, stój, stój. Jezu, sierota ze mnie. Jaka ze mnie jest sierota. Leży. Elegancko. Ale na gwizd ją musiałem trafić, bo to jest moja technika taka, że zawsze jak próbuję strzelić dzika, to on na gwizd dostaje. Jak próbuję na łeb, to on dalej... Nie gadajcie, że ona ucieka. Byłem pewien, że ona padła. Padła. Taka widzicie, taka dziwna. O, dobra, o, na czaszkę. Mówiłem, że na gwizd dostała. Dobra, słaby wynik. Lecimy szukać naszych ofiar, czyli byków najlepiej. Szkoda, myślę, nie wiem, czy udało mi się uchwycić, ale piękny dźwięk byłby właśnie dźwięk ryczącego jelenia. Jest to normalnie w tej grze jak dla mnie on jest genialnie odwzorowany. Chociaż jak z wabika słyszałem ten dźwięk, to była jak dla mnie katastrofa.
I chociaż ten dźwięk, co jest w grze, w ogóle nie dorównuje dźwiękowi, który jest w naszych polskich normalnych kniejach, w naszych lasach. Bo tamto to normalnie aż dech w piersiach zapiera. Dobra, idę poszukać tego byka i jak będzie się nadawał, bo nie chcę strzelać małych byków, mnie interesuje duży byk. I jak... Czy tam już go widziałem? Nie, wydawało mi się. Interesuje mnie tylko duży byk. Bo małe, wiecie, to jak to jest. Kulają się tylko po strychu czy po pokoju myśliwskim, a takiego dużego to na ścianę będzie można zawsze powiesić. No. Dobra, idę szukać. Znowu odezwał się byk. Jest gdzieś tam obok asfaltu. Kierował się w tamtą stronę. Tylko my go nie widzimy niestety. Widzę cię, ale tylko widziałem koronę. Może wam coś opowiem a propos tych... To jest dwunastak. Obustronnie koronny. Może opowiem wam coś a propos tych koron, widlic i szydło. Ogólnie to jest taka zasada, że jeżeli byk ma tamte właśnie czubki poroża zakończone na dwa, są tylko dwa na samym czubku, jest to wtedy widlica. Jeżeli są trzy lub więcej, nazywa się to wtedy koroną. O, poczekajcie, tylko go sobie odpalimy. Humanitarnie na komorę. Oj, chyba nawet w serducho, w pukawę dostał. Ale dobra, dokończę swoją tezę. Jeżeli na końcu są trzy lub więcej, wtedy nazywa się to, że byk jest koronny. Jeżeli jest tylko jeden, kończy się takim tylko jednym podłużnym, wtedy nazywa się szydlarz albo szydło. Jest to stosowane dlatego, że kiedy, co ja gadam, kiedy byk zostanie strzelony, ogólnie to jest taka zasada, że tam są byki strzałowe i niestrzałowe. I w drugiej klasie wieku, czyli jest to od, o ile się nie mylę, od 5 do 10, od 5 roku życia do 10, byk może mieć tylko z jednej strony koronę. A jeżeli jest byk powyżej 10 lat, czyli 11 i tak dalej, w górę, bo byki ogólnie żyją tak do 20 lat, tak się przyjmuje, to jeżeli byk jest w trzeciej klasie wieku, To wtedy on nie jest taki mały ten byczek. Z 200 punktów ma, jak nie więcej. Widzicie, jak ładnie rozwidlone oczniaki? Ile masz, byku? 217. No nie najgorzej. To wtedy w trzeciej klasie wieku byk może mieć koronę. To tutaj jest korona, to co wam teraz pokazuję. Jeszcze co chcę wam powiedzieć. Te poszczególne odnogi na byka porożu mają specjalne nazwę. Ten pierwszy to jest oczniak, drugi nadoczniak, a ten trzeci tutaj opierak. Nie wiem, od czego to się wzięło, no chociaż oczniak od oka, nadoczniak od tego, że jest nadoczniak i ma opierak, nie wiem, może byki się opierają jakoś na tym, nie wiem. No i w pierwszej klasie wieku byk może mieć tylko z jednej strony widlicę. Jeżeli strzeli się byka, który na przykład ma z obydwu stron koronę, a ma na przykład 8 lat, czyli jest w drugiej klasie wieku, to wtedy dostaje się karę, że w następnym sezonie nie może strzelić żadnego byka, plus do tego dołączają ci tam chyba 1000 złotych kary pieniężnej. Tak więc no czasami warto sobie odpuścić strzał jakiegoś byka, bo ile razy tak się zdarzało, że ludzie odpuszczali sobie następny sezon, a to jak był jakiś taki byk, taki jako taki, wiecie, o co mi chodzi. Szkoda, że to nie jest w grze zastosowane, ale może kiedyś się tego doczekam. Dobra. Mam nadzieję, że trochę wam to przybliżyłem. Idę dalej. Mamy tam następnego kolegę, jak widać. Jest to czternastak. Czternastak? Tak. Dobra. Tak więc daszbur. Daszbur. A to nie jest jakiś specjalnie wielki byk. Ale też mogę, nie muszę, nie mogę się określić stwierdzenia, że to nie jest jakiś też bardzo mały byk. Bo w naszych lasach spotkać jakiego czternastaka to już... Chociaż zdarzają się takie byki w naszych lasach, że łapią złoty medal, bo ja mieszkam na Kaszubach i to nie jest aż tak najgorzej, szczególnie tam trochę dalej, tak pod Trzebielino. Tam się zdarzają bardzo duże byki nawet. Ale w kole, do którego można powiedzieć uczęszczam, To taki byk, taki czternastak, taki, którego wieniec wynosi 7 kilo, to już jest naprawdę bardzo duży byk. Ale ostatnio u nas na wycenie jeleni przyszedł pan z naszego koła, który strzelił byka, którego wieniec ważył 8,5. To normalnie był kosmos. Tak piękny byk. Jeszcze fajny... Co ja chciałem mówić? Fajne byki ogólnie tutaj najlepiej. To nie są już Kaszuby, ale blisko mojej miejscowości, co są właśnie tam Trzebielino. Tam są naprawdę już potężne byki. Dobra, idę szukać. Cześć. Tam w lesie przed sekundą odezwał się byk. Może mi ktoś wytłumaczyć, czemu w tej grze łanie ryczą? Czy nie wiem, co one robią? Ale coś na ten wzór? Ja nie wiem. Serio. Dobra. Idę szukać tego byka. Najlepiej właśnie byka. On gdzieś tutaj grał. Dobra. Hej. Mamy go gdzieś tutaj. On musi być gdzieś za tą górką. Jak go tylko spotkam, od razu daję znać. Się prawie cały czas odzywa, ale znaleźć go nie mogę za Chiny. Cały czas widzę jakieś tropy i idę za jego tropem. Przed chwilą mi tutaj zagrał. Ale widzieć go nie widziałem ani sekundy. No i coś mi ścięło. Niech tylko mi się pokaże, to ja mu nie dam litości. Dobra, mam go. Czy to nie jest on? To jest on. Jezu, za takim bykiem, gdybym wiedział, że on jest tak mały, to bym w ogóle za nim nie ruszył. No ale jak już tyle mnie robił w bambuko, to mu odpalę. Jeszcze tak pięknie się wystawił, no nie wierzę. Jezu, muszę go obejść. Na lustro chyba nie będę go walić. Lustro, czyli inaczej, no, tyłek jelenia. O. No kurde. Ustaw się jakoś. O nie, tam cały czas jest. Już myślałem, że mi dał lotę.
Nie ma co robić hałasu. Usiądziemy sobie na ambonę. A widzieliście ledwo co powiedziałem, że dał lotę i dał lotę. Dobra, usiądę na ambonę. I może z ambony uda nam się, bo gdybyśmy wtedy siedzieli na ambonie, właśnie miałem plan iść na ambonę czy chodzimy. Ja pomyślałem, że chodzimy. Gdybyśmy wtedy siedzieli na ambonie, on by nam idealnie przeszedł. No ale co to jest? To jest myślistwo. Zawsze, zawsze nie będzie tak, jak chcesz. Dobra, idę. Na pewno teraz udało wam się kawałek załapać. O, o, o. I chodź tu, byku, w naszą stronę. Skurczy byku nawet można powiedzieć. To, żeby to się nie okazał ten sam, co my widzieliśmy. Bo on właśnie zrobił takiego rogala. Dobra, poczekamy tutaj sekundę na niego. Widzę go. I to jest ten sam. Przed chwilą tam przeszedł. Nie było szansy na strzał. Jak dobrze pójdzie, to może nam tam gdzieś wyjdzie. Sobie właśnie myślałem, to on, czy to nie on? Tam jest, tam. Może wy go nie widzicie na pewno. Ale uwierzcie mi, że on tam jest. Tam. No. Dobra, jak nam wyjdzie gdzieś na miejsce strzałowe, to go odpalimy i zakończymy wtedy odcinek. Dobra, możemy spróbować, jak tam będzie cały czas stał. Leży. Elegancko. Idziemy po byka. On nie był duży, albo ja nawet nie wiem, czy to był ten sam, bo ten był strasznie mały byk. Naprawdę, on był malutki. Tak mi się wydaje przynajmniej. Bo duży na bank on nie był. O Jezu. I za takiego to byśmy dostali czerwone i za rok byśmy nie mogli polować. I jeszcze karę pieniężną na bank. Dobra. Więc ja dziękuję za oglądanie. Ktoś to jeszcze do mnie na Steamie pisze. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam was do poprzedniego odcinka, gdzie strzeliłem nietypowego jelenia wirginijskiego. A to się nie zdarza często, nie. Strasznie rzadko. Akurat takie miałem, takie moje marzenie to było strzelić takie, wiecie, w gierce, nie? Moim marzeniem było strzelić jakiś nietypowy gatunek.
Czy nie, no nietypowy gatunek, tak to chyba można nazwać. Myłkusa, o! Myłkusa strzelić. Było jedno z moich takich marzeń w The Hunterze. I zapraszam was do tego odcinka. I jeszcze druga sprawa. Kończy w niedzielę, w tą co nadchodzi, 27, to jest akurat Wielkanoc. Kończy mi się licencja i prawdopodobnie jest to jeden z ostatnich odcinków z The Huntera, bo na ten czas nie mam zamiaru przedłużać licencji. Ale nie martwcie się, powinien pojawić się niedługo. Postaram się wam nagrać jeszcze jeden odcinek z The Huntera i powinien się pojawić niedługo Farming Simulator. Na modach ściągnę sobie tam jakieś fajne mody i sobie pogramy. A z racji nadchodzącej Wielkanocy życzę wam wesołego jajka. No ogólnie wesołych, rodzinnych świąt i czego tam sobie jeszcze wymarzycie. Tak więc trzymajcie się, nara.